Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, na Mlecznej Drodze zazwyczaj, kiedy rozmawiamy o motocyklach, to rozmawiamy o motocyklach ciężkich, wysokopojemnościowych, o dużej mocy. Dziś chciałbym Państwu zaproponować moją recenzję dotyczącą motocykla Router WS50. Tego, którego tutaj widzicie. Właściwie motocykl to zbyt wielkie słowo, powinienem tutaj raczej użyć terminu motorower. Jaki on jest, komu bym go polecił, jak się na nim jeździ, jakie są moje odczucia. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie ochotę, zostańcie ze mną. Zapraszam serdecznie. Mleczna Droga. Router WS50 to jednocylindrowy, czterosuwowy, chłodzony powietrzem motorower, który generuje maksymalną moc 3 koni mechanicznych i osiąga maksymalną prędkość 45 km na godzinę. Nad naszym bezpieczeństwem czuwają dwa hamulce, przedni tarczowy, a tylni bębnowy. WS50 jest motorowerem dwuosobowym, a jego maksymalna ładowność to 150 kg. Jak zapewne widzieliście Państwo na filmie, w tym roku podczas wakacji miałem możliwość i miałem przyjemność pojeździć sobie wraz z moim synem na podobnej jednostce na motorowerze Router 125 z nieco większym silnikiem, którego pożyczyłem od mojego kolegi Tomka, którego oczywiście serdecznie pozdrawiam. Tomek zapytany przeze mnie, czy miał kiedykolwiek jakiekolwiek, przepraszam, problemy z tym motocyklem, odpowiedział, że jeżeli chodzi o mechanikę, to zupełnie żadnych. A proszę mi wierzyć, proszę Państwa, że używa go tylko i wyłącznie w trudnym terenie. Jeździ nim po prostu po drogach polnych i użytkuje go już od 7 lat. Jedyne zastrzeżenie, jakie ma do tego motocykla, to powiedział, że to są właśnie plastiki, które są tanie, które się łamią i które w bardzo łatwy sposób pękają. Natomiast jeżeli chodzi o mechanikę, jeżeli chodzi o silnik, zawieszenie, absolutnie żadnych problemów. Wymienia olej i nim jeździ. Podczas leśnych i polnych przejażdżek za kierownicą WS50 czułem się bardzo wygodnie. Pozycja na tym motorowerze jest bardzo zrelaksowana, wyprostowana, rzekłbym naturalna. Siedzenie jak na tą klasę jednośladu jest zaskakująco wygodne, a zawieszenie fantastycznie radziło sobie z wybieraniem dziur oraz wszelkich nierówności na drogach.
Komu poleciłbym Router WS50? Przede wszystkim, moi kochani, tym, którzy z pewnych tylko sobie znanych względów boją się usiąść na dużą jednostkę. Po pierwsze, ten motocykl, tak jak powiedzieliśmy, jest bardzo lekki, ponieważ waży 113 kg, co czyni go niesamowicie zwrotną jednostką. Po drugie, trzy konie mechaniczne, które generuje ten 50-centymetrowy silnik, moi drodzy, sprawią, że nikomu, mówiąc kolokwialnie, spod dupy nie ucieknie. I chociażby dlatego uważam, że jest to świetna zabawka na sam początek.
WS50 jest na rynku od 2011 roku, a jeżdżąc po Polsce zwróciłem uwagę na to, że jest ich dość sporo, także widać cieszy się dość dużą popularnością.
Jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym Państwu wspomnieć, to brzmienie WS50. Naprawdę bardzo przyjemne dla ucha. Posłuchajcie.
Router WS50 to motorower bardzo ekonomiczny. Średnie zużycie paliwa szacuje się gdzieś w granicach 2,5 litra na 100 km. Co przy dzisiejszych cenach paliwa jest, myślę, dość istotne. WS50 urzekł mnie jeszcze jedną bardzo fajną rzeczą, która, myślę, również spodobałaby się miłośnikom wszystkich klasyków. Otóż motocykl ten można odpalić za pomocą rozrusznika elektrycznego bądź na tak zwanego kopa.
<laughs> Na sam koniec powiem Wam tak. Mały, ale wariat. Jeśli szukacie czegoś ekonomicznego, czegoś niedrogiego, to Router WS50 najprawdopodobniej jest dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Mlecznej Drogi. Cześć!